Dworzec autobusowy w Ostrołęce. Czy tak powinien wyglądać?
Przebudowa i zagospodarowanie terenu dworca P K S to inwestycja, na którą mieszkańcy Ostrołęki czekają od lat. Moi kontrkandydaci prześcigają się w pomysłach dotyczących zagospodarowania tego terenu. Ja przedstawię Państwu realny pomysł. Zapraszam do obejrzenia materiału, z którego jednoznacznie wynika, że inwestycja ta jest możliwa do zrealizowania.
Pani Ewa Żebrowska-Rosak poprosiła mnie o konsultację na temat przeprowadzenia tej inwestycji, bazując na naszych dobrych doświadczeniach w mieście Łomża. Wręcz jestem przekonany, że ten pomysł witalizacji tego dworca może się powieść przy założeniu, że będą to kompetentni ludzie i będą mieli na to pomysł i determinację, aby to wykonać. W mieście Łomża dysponowaliśmy analogiczną działką, też otoczoną starymi budkami sidingowymi kupców, bardzo mizerną poczekalnią dla pasażerów i równie niedostępnymi stanowiskami autobusowymi. Jesteśmy przed dworcem autobusowym w mieście Łomża. Jak Państwo widzicie, wybudowaliśmy piękną infrastrukturę, potrzebną, konieczną dla wszystkich korzystających z komunikacji publicznej. Mamy nowoczesny, estetyczny dworzec nawiązujący swoją stylistyką do naszej specyfiki, do tego, że miasto jest położone tuż przy rzece Narwi. Stąd ten kształt zadaszenia dworca. Mamy też funkcjonalne perony dla pasażerów, mamy też bardzo funkcjonalny i nowoczesny, nowoczesną poczekalnię, dostępną również dla ludzi, dla osób z niepełnosprawnościami. Działka, którą dysponowaliśmy, była analogiczną do działki, którą dysponujecie Państwo w Ostrołęce. Niewiele ponad hektar gruntu. Wykonując, przygotowując się do inwestycji, wykonaliśmy plan funkcjonalno-użytkowy, z którego wynikły dla nas zaskakujące informacje. Otóż okazało się, że na dworzec, na taki dworzec, jak tu jest za moimi plecami, potrzebne jest trzydzieści dwa ary, trzydzieści pięć w tych granicach. Więcej tej działki nie potrzeba. Na tej wielkości działki można wykonać w pełni funkcjonalny dworzec przejazdowy dla takiego miasta jak Łomża, jak Ostrołęka. Spotkaliśmy się z wieloma problemami. Mamy obok halę targową, gdzie trzeba było uwzględnić bardzo duży ruch, szczególnie w dni handlowe. Mieliśmy również bardzo zdegradowany plac, wiele sieci podziemnych, które wymagały przebudowy. Jak również nie mieliśmy tak naprawdę żadnej poczekalni. Stały tutaj kiedyś kontenery, które były, pełniły funkcję poczekalni dla pasażerów. Wykonaliśmy dworzec w tym kształcie, który Państwo widzicie.
Pomogliśmy przebudować kupcom, którzy mają swoje punkty handlowe, swoje boksy handlowe wokół dworca, analogicznie jak w Ostrołęce, na nowoczesne i bardzo ciekawe obiekty, które teraz naprawdę żyją, które teraz naprawdę prowadzą bardzo sprawnie swoją działalność. Uzyskaliśmy tą całą przebudową nowoczesną przestrzeń, bardzo docenianą przez przejeżdżających przez miasto i samych Łomżan. Stoicie Państwo przed problemem ważnym dla, dla miasta Ostrołęki, który też taki w Łomży przez wiele lat nie był rozwiązywany przez kolejne ekipy rządzące, czy w Łomży, czy w Ostrołęce. Jestem przekonany i to jest potwierdzenie za moimi plecami, że ten problem można rozwiązać, jeżeli zajmą się tym wiarygodni, kompetentni ludzie i jeżeli będą na to mieli pomysł i determinację, aby to wykonać. Nam się udało, nie widzę żadnego powodu, aby w Ostrołęce to się nie miało powtórzyć. Życzę Państwu powodzenia i realizacji przynajmniej takiego obiektu jak w Łomży.
Zaprezentowany w materiale pomysł nie jest jednym z pomysłów, które od lat pokazują się w różnych programach i kampaniach wyborczych. To realny, rzetelny projekt, możliwy do zrealizowania, oparty na wiedzy i doświadczeniu. I ja ten projekt dla Państwa zrealizuję. Zamienię obecny dworzec P K S w nowoczesny, funkcjonalny obiekt na miarę naszych czasów.